Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj kolejny francuski samochód i to akurat firmy Peugeot. Ale dzisiaj nie opowiem wam nic o autach koncepcyjnych. Będzie natomiast o seryjnym aucie, jakim jest Peugeot 1007. Samochód wygląda w miarę dobrze. Oczywiście jak na Peugeota. Auto ma te same silniki, co na przykład Peugeot 107. Podobna technika. Ale po co ja w ogóle wam mówię o czymś takim? Model był próbą przeniesienia praktycznych cech minivana w znacznie mniejszy format. W Peugeocie 1007 mieliśmy takie oto otwierane drzwi. Dodatkowo były one sterowane elektrycznie za pomocą pilota. Czyli bardzo fajnie. Wnętrze w porównaniu ze standardowymi Peugeotami było nieco inne. Nie oznaczało to jednak, że auto było ciasne. Wręcz przeciwnie. Ten model był bardzo przestronny. Jest tylko jeden szczegół. Niestety Peugeot 1007 jest dość drogi. Trzeba za niego trochę dużo zapłacić, a jest ich niewiele na rynku. Podsumowując, poza dość wysoką ceną i małą liczbą egzemplarzy, Peugeot 1007 jest autem godnym polecenia. Nie zapomnijcie też o polubieniu mojego filmu oraz subskrypcji.